Rok dwa tysiące dwudziesty szósty rozpoczął się jak koszmar dla Rosji i Chin, reklamowanych jako jedno z największych globalnych partnerstw na świecie. Xi Jinping odszedł od wystawnej ceremonii uścisku dłoni z Władimirem Putinem i przeszedł do zimnej gry cieni za kulisami. Za tymi kulisami kryła się rosyjska elektryczność i niespełnione marzenia Kremla. Xi teraz postrzegał rosyjską, na której tak polegano, elektryczność nie jako szansę, lecz jako ciężar na barkach Chin. A często powtarzana bajka Kremla o nieograniczonej przyjaźni została cicho pogrzebana w lodowatej, śmiertelnej ciszy na brzegach rzeki Amur. Ten masywny most energetyczny, największy atut Moskwy przeciwko Zachodowi, został zamknięty nie przez pocisk, dron czy sabotaż, ale przez niezwykle chłodne biurokratyczne polecenie z Pekinu. Putin, który przez lata mówił, jeśli Zachód nas porzuci, zwrócimy się na wschód, tego ranka stanął w obliczu najostrzejszej ekonomicznej rzeczywistości w historii. Rosyjska energia elektryczna była teraz zbyt droga i niepotrzebna nawet dla Chin. To nie był zwykły spór handlowy ani tymczasowa awaria techniczna. To był moment, kiedy Rosja została sama i bezbronna na brzegach zamarzniętej rzeki przez swojego strategicznego partnera. Gospodarka wojenna, którą zbudował Władimir Putin, została zmiażdżona pod ciężarem tak wysokiej inflacji, że nie może nawet sprzedać produkowanej energii elektrycznej. Smok już nie karmi, tylko obserwuje swoją ofiarę. A kiedy tamtego ranka przełącznik został przestawiony, dla Rosji nie zgasły tylko światła. To był oficjalny koniec pewnej epoki, koniec słynnego azjatyckiego cudu. Aby zrozumieć to wydarzenie w całej jego surowości, musimy najpierw opuścić ozdobne, ciepłe salony dyplomacji i zejść na tę mroźną granicę, gdzie rządzą fizyka i matematyka, na brzegi rzeki Amur. Kręgosłupem handlu energią między Rosją a Chinami jest linia przesyłowa Amur-Heihe o napięciu pięciuset kilowoltów. Przez lata ta linia była życiodajnym źródłem pompującym nadwyżki energii generowane przez ogromne rosyjskie elektrownie wodne do uprzemysłowionych prowincji Chin. Jednak od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przepływ w tej arterii został wstrzymany przez historyczną decyzję. To znaczy został całkowicie zatrzymany. Co więc wydarzyło się między tymi dwoma krajami, które obiecały światu nieograniczoną przyjaźń, że nagle zgasły światła? Odpowiedź leży w prostym i bezwzględnym obliczeniu, którego propaganda Kremla nie może ukryć. Monopolistyczny eksporter energii elektrycznej z Rosji, Inter R A O, przedstawił swojemu chińskiemu odpowiednikowi State Grid Corporation of China nowy rachunek na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Rachunek ten ustalał cenę rosyjskiej energii elektrycznej na cztery tysiące trzysta rubli za megawattogodzinę, czyli około czterdzieści pięć dolarów. Jednak gdy chińscy urzędnicy po drugiej stronie stołu spojrzeli na własny rynek krajowy i raporty produkcyjne, stanęli przed szokującym obrazem. Koszt produkcji energii elektrycznej w Chinach wynosił jedynie trzy tysiące dziewięćset rubli, czyli około czterdzieści jeden dolarów.
Ta czterysturublowa różnica to nie tylko kwestia walutowa, to techniczny dowód na to, że rosyjska gospodarka się załamała. Chińska strona bezlitośnie zastosowała najbardziej fundamentalną zasadę kapitalizmu. Jeśli twoje towary są droższe niż moje krajowe, po co mi ty? Według informacji uzyskanych przez rosyjską gazetę Kommersant od źródeł wewnętrznych, Chiny nie tylko zażądały obniżki ceny, ale nawet odrzuciły symboliczny przepływ dwunastu megawatów, który był minimalną gwarancją zakupu w umowie z Inter R A O. Innymi słowy, Pekin całkowicie zamknął drzwi Moskwie, mówiąc: nie potrzebuję waszej energii elektrycznej, nawet iskry. Zagłębiając się nieco bardziej w śledztwo, widzimy, że problem nie dotyczy tylko ceny, ale że Rosja znajduje się w znacznie ciemniejszym stanie technicznego bankructwa. W próbie ratowania sytuacji rosyjskie Ministerstwo Energii powiedziało agencji Reuters: naszym priorytetem jest zaspokojenie krajowego zapotrzebowania. W języku dyplomatycznym to zdanie oznacza: w rzeczywistości nie mamy już prądu na sprzedaż. Infrastruktura energetyczna Dalekiego Wschodu Rosji, zaniedbywana przez lata i odcięta od zachodnich części turbin, teraz ma trudności z oświetleniem nawet własnego regionu. Dane z NASA Firms i raporty wyciekłe z lokalnych kanałów Telegram potwierdzają rosnące przerwy w dostawie prądu i awarie elektrowni cieplnych w regionie kraju nadmorskiego. Chiny mogły odciąć dostawy nie tylko dlatego, że były drogie, ale także dlatego, że postrzegały Rosję jako niewiarygodnego dostawcę. Według danych Inter R A O wolumeny eksportu były już w systematycznym spadku, osiągając szczyt na poziomie czterech przecinek siedmiu miliarda kilowatogodzin w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, eksport spadł poniżej jednego miliarda kilowatogodzin do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To całkowite zamknięcie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku było ostatnim tchnieniem związku na łożu śmierci. Według analizy oil price kropka com ta sytuacja spowodowała dziurę w rosyjskich dochodach z eksportu wynoszącą około sto do dwustu milionów dolarów rocznie. Ta kwota może wydawać się niewielka dla skarbu Kremla, ale jej symboliczne znaczenie jest druzgocące, ponieważ to wydarzenie jest momentem, kiedy roszczenie Rosji do bycia energetycznym supermocarstwem zostało obalone przez jej największego sojusznika. Szczegóły techniczne pokazują, że Rosja wpadła w pułapkę inflacji kosztów. Gospodarka wojenna zwiększyła koszty pracy, utrzymanie sprzętu stało się droższe, a niestabilność rubla uniemożliwiła ustalanie cen. W rezultacie rosyjska energia elektryczna straciła konkurencyjność w porównaniu z ogromnymi inwestycjami Chin w węgiel i energię odnawialną. Chiny kupują od Rosji tylko wtedy, gdy jest tanio. Droga Rosja nie ma strategicznej wartości w oczach Pekinu. I tego dnia, gdy napięcie na tej linii spadło do zera, przyszłość Moskwy w Azji również się zaciemniła. Ta przerwa w dostawie prądu nie była tylko pozycją usuniętą z bilansu Inter R A O, stworzyła efekt domina, który rozpoczął się na wschodzie Rosji i przesunął się w kierunku serca Moskwy.
Natychmiastowa odpowiedź nie Pekinu pozostawiła kruchy rosyjski ekosystem energetyczny na Dalekim Wschodzie bezbronny. W normalnych okolicznościach dochody w walutach obcych z eksportu były wykorzystywane do naprawy i utrzymania starzejących się elektrowni z czasów sowieckich w regionie. Teraz ten przepływ gotówki zniknął. To przyspieszy upadek infrastruktury regionu, która już wisiała na włosku. Paniczne oświadczenia lokalnych urzędników w regionie twierdzących: nie mamy nadwyżki energii elektrycznej, więc nic nie sprzedajemy, to nic innego jak fiasko propagandowe. Jeśli nie masz nadwyżki, to jeszcze większa katastrofa, ponieważ oznacza to, że Rosja przyznaje, iż nie może zapewnić bezpieczeństwa energetycznego na własnym terytorium. Dla energetycznego giganta powiedzenie „nie mam wystarczająco energii” jest tak absurdalne i przerażające, jakby ryba mówiła „tonę”. To jest efekt domina. Jasność świateł w Moskwie nie wystarcza, by ukryć ciemność na wschodniej granicy. Ta fala ekonomiczna nie ogranicza się tylko do energii. Zadaje również druzgocący cios zdolności Rosji do równoległego importu i omijania sankcji. Według raportów Business Insider handel Rosji z Chinami spadł w dwa tysiące dwudziestym piątym roku po raz pierwszy od pięciu lat, zmniejszając się o sześć i pół procent do jednego biliona sześciuset trzydziestu miliardów juanów. Wstrzymanie eksportu energii elektrycznej jest najbardziej konkretnym i zawstydzającym przykładem tego spadkowego trendu. Rosja kiedyś była głównym partnerem sprzedającym technologię i broń Chinom. Teraz jednak spadła do roli niekompetentnego młodszego brata, który nie potrafi nawet sprzedawać surowców do Chin, ani utrzymać cen. Ta sytuacja stawia rosyjskich przemysłowców i lokalne władze w regionie w straszliwym dylemacie. Jeśli nie możemy sprzedawać energii elektrycznej do Chin, jak sfinansujemy koszty produkcji? Odpowiedź? Podnosząc ceny dla Rosjan. Innymi słowy, zwykli rosyjscy obywatele we Władywostoku i Chabarowsku zapłacą rachunek, którego Pekin nie chce zapłacić. Liberalizacja i podwyżka cen energii elektrycznej na rynku wewnętrznym Rosji mogą być ostatnią kroplą dla ludności już przytłoczonej inflacją. Zależność Rosji od Chin przechodzi zatem tak haniebne odwrócenie. Patrząc na szerszy obraz, odcięcie tej pięćset kilowoltowej linii nie jest prostą decyzją handlową, lecz geoekonomiczną pułapką. Chiny powoli, cicho i systematycznie pochłaniają Rosję, a to połykanie jest widoczne nie tylko w liniach energetycznych, ale także w najważniejszych projektach Rosji. Prawdziwa burza nadciąga w korytarzach gazu ziemnego, które Kreml nazywa swoim projektem przyszłości. Przerwanie linii energetycznej to w rzeczywistości zapowiedź znacznie większej katastrofy. Projekt rurociągu Siła Syberii dwa napotyka znak ślepej uliczki.
Kiedy Putin stracił rynek europejski, zobaczył ten projekt, który miałby skierować jego ogromne rezerwy gazu do Chin przez Mongolię, jako jedyny bilet do ocalenia. Jednak Pekin wykonał ruch w swoim dokumencie wizji energetycznej na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, który zszokował Rosję. Nie było ani jednej wzmianki o tym gigantycznym gazociągu. Widząc desperację Rosji, Chiny przedstawiły takie warunki, że nie była to oferta handlowa, lecz dokument kapitulacji. Pekin oficjalnie zażądał zakupu rosyjskiego gazu po cenach subsydiowanych na rosyjskim rynku krajowym, co oznacza prawie po kosztach. Oznaczało to, że Rosja oddawałaby swoje narodowe bogactwo chińskiemu przemysłowi. Jeśli Kreml zaakceptowałby te warunki, jego gospodarka by się załamała. Jeśli odmówiłby, gaz wybuchłby mu w rękach. To właśnie w tę strategiczną pułapkę wpadł Putin. Kryzys zamienił się w gangrenę nie tylko w surowcach, ale także w samych pieniądzach. Rosyjski świat biznesu jest obecnie w całkowitym chaosie. Towary utknęły na granicy celnej, kontenery gniją w portach, ponieważ nie można przelać pieniędzy na drugą stronę. W obliczu groźby wtórnych sankcji ze strony Stanów Zjednoczonych, gigantyczne chińskie banki cicho, ale zdecydowanie zamroziły transfery pieniędzy z Rosją. Instytucje finansowe, które są źródłem życia dla rosyjskich importerów, takie jak Chuzhou Commercial Bank, zaczęły odrzucać płatności z Rosji. Chociaż Rosja twierdzi, że złamie hegemonię dolara, przechodząc na waluty krajów przyjaznych, teraz spotyka się z ostrzeżeniami o odrzuceniu transakcji przy okienkach tych właśnie przyjaciół. Niedobór juana wywołał kryzys płynności na moskiewskiej giełdzie papierów wartościowych, a rubel nadal traci na wartości nawet w stosunku do walut swoich tak zwanych przyjaciół. Jaka była doktryna Rosji? Energia jest naszą bronią. Myśleli, że mogą rzucić Europę na kolana, zakręcając kurek z gazem. Europa nie zamarzła, dostosowała się. Teraz, ironicznie, jej najwięksi przyjaciele, Chiny, używają broni energetycznej przeciwko Rosji, ale odwrotnie mówiąc, nie kupuje. To najgorszy koszmar, jaki może mieć sprzedawca. Klient nie jest już królem. Klient jest teraz szefem, a szef powiedział: twoje towary są złe i drogie, zamknij swój sklep. Dla rosyjskiej elity i oligarchów ta sytuacja jest znacznie bardziej przerażająca niż porażka na polu bitwy, ponieważ porażkę na polu bitwy można wytłumaczyć jako taktyczną. Ale odrzucenie przez Chiny oznacza wymazanie globalnego statusu Rosji. Rosja nie jest już supermocarstwem, lecz zwykłym problematycznym sąsiadem, z którym Chiny nie będą handlować, jeśli nie spodoba im się cena. Ta rzeczywistość będzie głośniej rozbrzmiewać w korytarzach Kremla niż ukraińskie drony. Weź pod uwagę, że kraj, który twierdzi, że jest największym eksporterem energii na świecie, nie może sprzedawać energii elektrycznej swojemu największemu sąsiadowi, ponieważ nie może sprostać cenie.
To jest deklaracja bankructwa rosyjskiego modelu gospodarki wojennej. Putin, przeznaczając wszystkie swoje zasoby na front ukraiński, czołgi i rakiety, zniszczył efektywność produkcji kraju, infrastrukturę technologiczną i równowagę kosztów. Rezultat. W obliczu chińskich paneli słonecznych i wydajnych elektrowni, rosyjski nieporadny, przestarzały i kosztowny system stał się niekonkurencyjny. Ta sytuacja to ekonomiczna wersja oślepiania niedźwiedzia. Rosja straciła swoją wizję ekonomiczną, stała się ślepa i teraz uderzyła w ścianę. Ten obraz udowadnia nam, że Rosja została teraz zredukowana do statusu państwa wasalnego, magazynu surowców dla Chin, a nie suwerennego państwa. W tej wojnie, którą Putin rozpoczął, aby zapobiec ekspansji NATO na wschód, własnoręcznie wepchnął Rosję pod chińską hegemonię gospodarczą. Nie ma już szans, aby decyzje podejmowane w pałacach Kremla były realizowane bez zgody Pekinu. Status quo się zmienia. Odcięcie prądu z tych przewodów nad rzeką Amur pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nie było tylko przerwą w dostawie energii. Tego dnia odcięto marzenie Putina o utrzymaniu Rosji jako globalnej potęgi. Kreml nauczył się na własnej skórze, że ogromny wielki mur chiński, na który polegał przez lata, przeciwstawiając się Zachodowi, nie chronił go, lecz izolował. Pekin zachował się jak bezwzględny kupiec. Brak zysku, brak przyjaźni. Historia zapisze rok dwa tysiące dwudziesty szósty nie jako rok, w którym Rosja otworzyła się na Azję, ale jako rok, w którym została przez nią pochłonięta. A kiedy tego ranka przełącznik został przestawiony, dla Rosji pozostała jedna prawda. Wojna nie jest przegrywana tylko na polu bitwy. Wojna jest przegrywana z powodu upadku gospodarczego reżimu, który nie może nawet zapłacić czterdziestu pięciu dolarów za rachunek za prąd, nie może znaleźć rynku na sprzedaż wyprodukowanej energii i pozostawia swój własny naród w ciemności z kłamstwem o nieograniczonej przyjaźni. Smok wyciągnął wtyczkę, a Rosja stoi teraz sama w zimnej, złowrogiej ciemności, którą stworzyła. To nie jest ostrzeżenie, to jest początek końca. Światła zgasły. Koniec gry. Aby być na bieżąco z nowymi filmami i dogłębną analizą, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Zostań z P P R Global w poszukiwaniu prawdy. Dziękujemy, że nas wybrałeś. My, że nas wybrałeś. My, że nas